Rozdział trzeci. Październikowe, dobranocne spotkanie. Szkoła znajdowała się mniej więcej pośrodku lasu. Tak przynajmniej mówiły dzieci, bo każdemu wydawało się, że ma do niej jednakowo blisko w słoneczne dni i jednakowo daleko w dni pochmurne, deszczowe lub zimne. Zazwyczaj chodziło się do niej piechotą. Tabita lubiła szkołę. W jej klasie było tylko trzynaścioro dzieci, siedem dziewczynek i sześciu chłopców. W innych klasach było nie lepiej. Kilku nauczycieli przyjeżdżało z miasta, a czasem, gdy była śnieżyca i zasypywało drogi, nie dojeżdżali i wszyscy mieli wspólne zajęcia w dużej sali z kominkiem. Było całkiem miło. W październiku zrobiło się chłodno. Częściej też padał deszcz i długie spacery po lesie nie były już możliwe. W piątek po lekcjach Emilka i Tabita ustaliły, że w ten weekend Emilka będzie nocować u Tabity. Trzy tygodnie temu to Tabita nocowała u Emilki, a kolejki dobranocnych spotkań trzeba przestrzegać. Piątkowy wieczór upłynął całkiem optymistycznie. Dziewczynki upiekły sobie jabłka z miodem i cynamonem na kolację i nie mogły się doczekać kolejnego dnia, który będzie przeznaczony cały na gry, wędrówki i zabawy. Niestety, gdy Tabita otworzyła oczy następnego dnia, ujrzała za oknem przykry szary widok padającego deszczu. Westchnęła głęboko, a wtedy Lulu śpiąca przy łóżku wskoczyła na nie, by polizać dziewczynkę po twarzy. To obudziło Emilkę, ponieważ Lulu, nie zważając na nic, przespacerowała się po niej. Dobrze, że Lulu była niewielkim pieskiem, inaczej mogłoby to być bolesne. Enolka także była w sypialni. Popatrzyła z dezaprobatą na zbyt wesołego psiaka i jak dama zaczęła lizać sobie łapki. Charaktery tych dwóch stworzeń były doprawdy zupełnie inne. Lubię deszcz, ale nie w wolne dni, kiedy zaplanowałam sobie wycieczkę do lasu, westchnęła Tabita. Emilka ziewnęła i przeciągnęła się. Tak. No cóż, może już wstanę i wypuszczę kury do zadaszonego wybiegu, stwierdziła Tabita. Emilka niechętnie wygrzebała się z pościeli. Idę z tobą, i tak już nie zasnę. Była siódma rano. Na dworze szarówka. Niebo zasnuły chmury. Tabita pozwoliła wybrać Emilce jedną ze swoich dwóch par kaloszy. Trampki koleżanki nie nadawały się na taką pogodę.
Ciocia Estera najwidoczniej poszła na poranny spacer. Nie było jej ani w sypialni, ani w kuchni. W piecu nadal żarzyły się drwa. Musiała wyjść niedawno i pewnie szybko wróci. Zrobimy jajecznicę, taką na boczku. Jak ciocia wróci, pewnie będzie jej się chciało jeść. Drobno posiekana cebulka, kawałeczki boczku i kilka jajek smażyły się na kaflowym piecu i wypełniały wonią cały dom. Enola wygodnie rozłożyła się na pufie przy piecu, a Lulu węszyła pyszne śniadanie. Nagle dało się słyszeć jakieś poruszenie i przekręcający się w zamku klucz. Ciocia wróciła z koszykiem podpieńków. Szybko wypłukała kilka i dorzuciła je do jajecznicy. Kiedy wspólnie jadły cudownie aromatyczne śniadanie, ciocia powiedziała: Cóż, nie polecam wam spaceru po lesie, jest zbyt ślisko. Sama prawie upadłam na błocie. Dzisiaj lepiej pobawcie się w domu i wokół niego. Z taką wyobraźnią, jaką macie, nie będzie to zbyt trudne. Możecie też poczytać wspólnie książkę albo zagrać w tę nową grę. Ach, Tabicie zajaśniały oczy. Zapomniałam o tej nowej grze. Grę dostała Tabita od pani Egerii Flor, przyjaciółki cioci jeszcze ze szkoły. Pani Egeria była artystką i podróżniczką. Jeździła po całym świecie. Kiedy odwiedzała poranny zakątek, zawsze miała dla każdego jakiś prezent. Od ostatnich odwiedzin minął już ponad miesiąc. Ciocia dostała od pani Egerii pięknie pomalowany wazonik pochodzący z Chin. Lulu i Enola śliczną piłeczkę z dzwonkiem, prosto z Indii. Tabicie tym razem przywiozła prezent z Japonii, woreczek z dwudziestoma kostkami, na których były różne obrazki i zamiast kropek, jak to jest na zwykłych kostkach do gry. Była to gra w opowiadanie. Każdy uczestnik wybierał na oślep kostkę, rzucał nią i gdy na przykład wypadł mu obrazek przedstawiający domek, musiał opowiedzieć coś związanego z tym symbolem. Na przykład w lesie stała mała drewniana chatka. Na wymyślenie tego miał ograniczony czas, bo do zestawu dołączona była mała klepsydra, w której nieubłagalnie sypał się piasek. Następna osoba losowała kolejny obrazek i musiała kontynuować opowiadanie. Jeśli na przykład wylosowała obrazek z koniem, mogła powiedzieć: przy chatce stała stajnia, w której mieszkał szary koń. I tak powstawała ciekawa, a czasem całkiem śmieszna historia. Można też było podnieść stopień trudności i losować po dwa obrazki, a nawet więcej. Zanim jednak dziewczynki zabrały się do gry, ubrały powtórnie kalosze i płaszcz przeciwdeszczowy i poszły sprawdzić, jak wysoko sięga woda w pobliskim strumyku.
Po drodze skakały po kałużach i strzepywały krople wody z sosen i świerków. Początkowo Lulu chciała wybrać się z Tabitą i Emilką na krótką przechadzkę. Kiedy jednak zobaczyła, że dość mocno pada, obeszła podwórko i wróciła pod zadaszenie nad drzwiami, domagając się, by ktoś wpuścił ją do środka. A potem zrezygnowana położyła się blisko pieca obok Enoli. Ciocia szykowała się do rozpalenia pierwszy raz w sezonie w kominku zimowego ogrodu. Nie mogło być tam za ciepło, bo w szafie było sporo przetworów. To tam Emilka i Tabita udały się po powrocie ze spaceru. Czekała na nie gorąca herbata z imbirem i miodem i cynamonowe bułeczki. Kiedy ciocia poszła szykować obiad, Tabita wyciągnęła grę. Przed południem z zimowego ogrodu rozbrzmiewały jesienne śmiechy i wesołe okrzyki. Gra od pani Egeri była cudowna. Zmuszała do myślenia, a jednocześnie pozwalała uwolnić wyobraźnię. Tabita i Emilka stworzyły ciekawą opowieść o zaczarowanej łące, na której rosły złote monety i o księżniczce, która musiała odnaleźć księcia zamienionego w drzewo. Po obiedzie postanowiły mniej więcej spisać swoją opowieść. Spisywanie nie było takie łatwe, jakby się wydawało, ale poradziły sobie, a nawet sporządziły obrazki. Tak minął dzień. Przed zachodem słońca przejaśniło się i wraz z ciocią i Lulu poszły do lasu poszukać jeszcze grzybów. Niedziela była słoneczna. Nad piecem suszyły się zebrane ubiegłego popołudnia grzyby. Dziewczynki ubrały się, tym razem niezbyt odświętnie, ponieważ po mszy miało być ognisko i pieczenie ziemniaków. Gdy oczywiście pogoda dopisze. Tabita była podekscytowana. Czasem ojciec pustelnik organizował takie spotkania dla całej osady. Raz w miesiącu coś się musiało dziać. Czy to zabawa dla dzieci, czy piknik, czy wspólny spacer po leśnych kapliczkach. Kościół stał pośrodku lasu, podobnie jak szkoła, i sklep pani Salomei. I wszyscy tam chodzili. Niektórzy tylko w niedzielę, inni częściej. To było miejsce spotkań. Zawsze witał ich ten sam szeroki uśmiech ojca Benedykta, zakonnika, pustelnika. Początkowo Tabita nie wiedziała, kim jest pustelnik. Kojarzył jej się tylko z pustką. Ale ciocia wyjaśniła. Pustelnik to taka osoba, która jest jedna, by jednoczyć ludzi. I jest sama, ale nie samotna. Sama, ale nie dla samej siebie, dodała. Gdyby nie było tu ojca pustelnika, gdzie spotykalibyśmy się w niedzielę? Jedne rodziny są bardziej zaprzyjaźnione z drugimi i jedni lubią bardziej tych, a inni tamtych. A z pustelnikiem przyjaźnimy się wszyscy. On nas jednoczy w imię Boga. On nas jednoczy, myślała Tabita. Jest pasterzem. Tak się nazywa kapłanów i pracuje dla Boga. A Bóg przecież wszystkich lubi porówno.